Witajcie drodzy widzowie w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Dzień za dniem mija jak szalony. Dziewiąty dzień zmagań już za nami, jeżeli chodzi o rozgrywki na kortach Wimbledonu i my oczywiście przyjrzymy się temu, co działo się wczoraj, a działo się wiele, choć oczywiście meczów jest coraz mniej i trzeba przyznać, że faworytki oraz faworyci odnaleźli odpowiedni rytm i w ostatnim dniu obyło się bez większych niespodzianek. Numer jeden z numerem trzynastym w kobiecej drabince oraz numer drugi z numerem piątym. To są pierwsze pary półfinałowe, jeżeli chodzi o turniej Wimbledonu, a dzisiaj oczywiście poznamy kolejne i miejmy nadzieję, że wśród nich będzie Iga Świątek. Natomiast myślę, że co do wczorajszego dnia, to najwięcej działo się na korcie centralnym, kiedy to Laura Siegemund zmusiła do naprawdę dużego, dużego wysiłku i wyczerpania naprawdę wielu e, ciekawych aspektów gry od Aryny Sabalenki, aby ta awansowała do drugiego półfinału wimbledońskiego w swojej karierze. Natomiast myślę, że nie tylko sama gra, ale dużo tak zwanych, no trochę brudnych gierek, tak zwanych można powiedzieć ładniej mind games po angielsku. Natomiast zarówno Laura Siegemund swoim zachowaniem i wytrącaniem z rytmu swojej rywalki, jak i e, te jęki i krzyki Aryny Sabalenki, których dobrze wiecie, że ja raczej nie tykam za bardzo, staram się bronić tenisistów, ale myślę, że pewne granice zostały przekroczone i my sobie tutaj również o tym opowiemy, podsumowując sobie to spotkanie. Także zapraszam Was serdecznie do odsłuchania odcinka, do subskrypcji naszego kanału, łapę w górę, dyskusji w komentarzach. Widzimy się dzisiaj oczywiście o godzinie trzynastej pięćdziesiąt przed meczem Igi Świątek z Ludmiłą Samsonową. Relacja live z tego meczu oczywiście na naszym kanale w pełnym składzie, także zapraszam Was bardzo serdecznie do bycia z nami. Aryna Sabalenka kontra Laura Siegemund cztery do sześciu, sześć do dwóch, sześć do czterech. Takim stosunkiem liderka światowego rankingu pokonuje bez wątpienia niespodziewaną ćwierćfinalistkę, e, która słynie przede wszystkim z deblowych umiejętności, natomiast w przeszłości była już w ćwierćfinałach turniejów wielkoszlemowych, czyli oczywiście trzydziestopięcioletnią Laurę Siegemund. Trzeba przyznać, że pierwsza partia to był absolutny majstersztyk w wykonaniu Laury Siegemund, która potrafiła niesłychaną różnorodność wnieść na kort. Oczywiście widzieliśmy już w poprzednich spotkaniach, na przykład z Madison Keys, kiedy to, to kompletnie rozregulowała swoją rywalkę Niemka i trzeba było się spodziewać dokładnie podobnych zagrywek w meczu Siegemund z Sabalenką. I, i tutaj ten start Niemki w tym spotkaniu był bardzo imponujący. Od trzy do zera rozpoczęła to spotkanie właśnie Laura. I to nie było tylko i wyłącznie tutaj zmiana I to nie była tylko i wyłącznie zmiana tempa, granie slice'ów, skrótów, przechodzenie do siatki. Oczywiście to było, ale również Laura Siegemund naprawdę pokaźną liczbę zagrań kończących była w stanie zagrać w tej pierwszej fazie spotkania. Później Sabalenka zaczęła doganiać swoją rywalkę, natomiast Po raz kolejny przełamanie Siegemund pięć do dwóch na korzyść Niemki, jeszcze zdołała się dźwignąć Sabalenka, natomiast pierwsza partia padła łupem sześć do czterech dla Laury Siegemund i to był bez wątpienia fantastyczny set w wykonaniu Niemki, która, tak jak mówię, nie tylko różnorodną grą była w stanie rozregulować kompletnie grę Aryny Sabalenki, ale też potrafiła naprawdę wiele punktów zdobywać kończącymi zagraniami. To było bez wątpienia coś, czego później zaczęło powoli brakować Niemce w drugiej, trzeciej partii tego spotkania. Drugi set bez wątpienia już na korzyść Sabalenki, szybkie dwa do zera, później jednak Siegemund była w stanie odrobić straty i myślę, że ten szósty gem drugiego seta był bardzo ważny, kiedy to Siegemund miała przewagi na to, aby doprowadzić do stanu trzy do trzech, natomiast Sabalenka miała oczywiście zupełnie inne plany, bardzo szybko wyszła na prowadzenie pięć do dwóch i tak naprawdę zakończyła tę partię w stosunku sześć do dwóch. Trzecia partia to oczywiście wielkie, wielkie emocje, trzy do jednego dla Siegemund, cztery do trzech oraz podanie Siegemund na pięć do trzech. Natomiast tam powoli u e, Niemki zaczęło brakować moim zdaniem konsekwencji w działaniu. Oczywiście sprawy fizyczne też mogą tu mieć bez wątpienia duże, duże znaczenie, że to Sabalenka lepiej wytrzymała te, te spotkanie. Natomiast patrząc na to, że Laura Siegemund już używała jako forehandu slice'a jako swojego bazowego uderzenia, a nie topspinowego, no to myślę, że to już była lekka przesada, można powiedzieć. Co za dużo, to niezdrowo i bez wątpienia tutaj oczywiście Siegemund pokazała swoją różnorodność i dzięki temu też była w ćwierćfinale tego turnieju, natomiast moim zdaniem trochę przeszarżowała z liczbą tych zagrań, które zaczęła grać właśnie z boczną rotacją. Pod koniec tego spotkania Aryna Sabalenka również zaczęła odgrywać slice'em zagrania Siegemund nawet z forehandu, nawet zaczęła grać z returnu slice'em, to co świetnie wychodziło właśnie Siegemund, kiedy ta cięła te piłki nawet z returnu, nawet często skrótem takim, może nietypowym skrótem, ale takim blokiem, który wpadał w karo serwisowe, returnowała podania Aryny Sabalenki, która często była zdezorientowana tym, że musi od razu biec do przodu po swoim serwisie. I to były bez wątpienia takie tenisowe szachy, w których na sam koniec Aryna Sabalenka potrafiła trochę bronią Laury Siegemund wyjść z tego spotkania zwycięsko. I tutaj naprawdę wiele się działo pod względem taktycznym, kiedy to Siegemund czasami serwowała w okolicach siedemdziesięciu mil na godzinę pierwszy serwis, totalnie zwalniając tę grę. Zaraz oczywiście powiem, bo spowalniała grę nie tylko w sposób stricte tenisowy i taktyczny, ale też powiedzmy sobie szczerze w takich gierkach poza rozgrywaniem punktów. Natomiast tutaj bez wątpienia pokazała Laura Siegemund, że po raz kolejny z Aryną Sabalenką da się grać, że to nie jest tenisistka, która jest w tym turnieju perfekcyjna, daleko od perfekcji. Oczywiście ona wciąż jeszcze jest w stanie te emocje utrzymywać na wodzy w kluczowych momentach i to pokazała we wczorajszym spotkaniu. Natomiast uważam, że im stawka będzie rosnąć, tym Sabalence będzie o to trudniej, aby tymi emocjami odpowiednio zarządzać. Dobrze wiemy, co się działo w ostatnich finałach turniejów wielkoszlemowych, gdy Sabalenka po prostu je przegrała, nie do końca radząc sobie z presją. I kolejny przykład tego mamy, kiedy wchodzimy już w tę kluczową fazę turnieju i Sabalenka po raz kolejny nie do końca sobie radzi z nerwami, z tym, w jaki sposób uspokoić swój tenis, a to jest przede wszystkim kluczowe moim zdaniem w, w meczach z takimi tenisistkami, które prezentują taki styl jak Laura Siegemund, która chce cię przede wszystkim wytrącić z tego rytmu tenisowego, abyś miał jak najmniej komfortu w swojej grze. No i tutaj bez wątpienia pytanie, czy Aryna Sabalenka będzie w stanie to zrobić w kolejnych meczach. Oczywiście Amanda Anisimowa, z którą ona się spotka w kolejnym meczu, stylowo powinna dużo bardziej Białorusince pasować. Natomiast tak jak wspomniałem przed chwilą, bez wątpienia Aryna Sabalenka jest tenisistką, która również wiele, wiele punktów podarowała Laurze Siegemund, czy to w drugim, czy to w trzecim secie. Był już taki moment, kiedy Siegemund również moim zdaniem trochę oddychała rękawami i wygrywała tak naprawdę punkty tylko i wyłącznie przez to, że zbyt bardzo, tak kolokwialnie napinała się Aryna Sabalenka, aby zagrać z trudnych pozycji, nie wiadomo jak spektakularne zagrania. No i dzięki temu korzystała i była naprawdę bardzo blisko zwycięstwa w tym spotkaniu Niemka. Natomiast to Sabalenka wychodzi z tego meczu zwycięsko. Natomiast tak jak widzicie w tytule, w miniaturce jest również o tym, co działo się pomiędzy wymianami, ponieważ po pierwsze Laura Siegemund, która no bardzo spowalniała grę, dostała oczywiście nawet ostrzeżenie za to, że przedłuża tę grę, ale nie tylko na swoim serwisie to robiła. Pamiętajmy, że tempo zawsze narzucają tenisiści serwujący, więc to returnujący musi być gotowy, ale wcale nie zawsze było tak, że to Laura Siegemund była gotowa do tego, kiedy już Sabalenka była przygotowana, aby swój punkt rozpocząć serwisem. To jest bez wątpienia pierwsza rzecz. Kolejna rzecz to to, w jaki sposób Laura Siegemund cieszyła się po błędach Aryny Sabalenki, celebrując je naprawdę w niebogłosy. No i kolejna to zachowanie pomiędzy pierwszym a drugim serwisem Sabalenki, kiedy, kiedy Niemka, tak jak dobrze znamy ten gest w trakcie grania na mączce, kiedy zawodnicy ramą rakiety, aby mączka wyleciała z tej, tej podeszwy, tak raczej na trawie, nie jest to do końca potrzebne, natomiast to był taki stały rytuał pomiędzy pierwszym a drugim serwisem, e, uderzanie o podeszwę rakietą, co czasami mam wrażenie, że Sabalenkę trochę wytrącało z równowagi i e, tak jak mówię, też przedłużanie na serwisie, bardzo dużo, e, długie przygotowywanie się pomiędzy pierwszym a drugim. Naprawdę to spotkanie moim zdaniem mogłoby trwać dużo, dużo krócej, gdyby Laura Siegemund nie e, stosowała tych swoich gierek, które myślę, że były nie do końca czyste i nie do końca pasowały do świątyni tenisa, jakim jest kort centralny Wimbledonu. Natomiast nie możemy pozostać dłużni i nie porozmawiać o tym, co wyczynia Aryna Sabalenka, ponieważ ja często E, oglądam mecze na wyciszeniu, bez komentarza i nie do końca czasami jestem świadomy tego, co się dzieje z Aryną Sabalenką i ich i, i jej jękami, okrzykami w trakcie spotkań. Doskonale wiecie, że ja nie jestem absolutnie żadnym hejterem Sabalenki. To nie jest tak, że dlatego, że ona rywalizuje z Igą Świątek, to teraz będzie tylko źle o Sabalence. Natomiast warto wspomnieć o tym, że Aryna Sabalenka nawet naprawdę ten podnosi swój głos w trakcie zagrań wolejami, gdzie naprawdę, uwierzcie mi, jako tenisista doskonale wiem, że to nie jest kompletnie potrzebne przy zagraniach typu wolej, czy też na przykład skrót, nawet slice, natomiast Sabalenka bardzo mocno przedłuża te okrzyki, jeszcze nawet kiedy piłka już ląduje na drugiej stronie siatki i rywalka zaczyna odpowiadać na jej uderzenie, to Sabalenka jeszcze stara się czasami te okrzyki, które są naprawdę głośne, przedłużać. Mam wrażenie, że to się da kontrolować, przede wszystkim przy tych zagraniach dużo mniej dla ciała obciążających, tak jak wolej, tak jak skrót, natomiast Sabalenka tego nie robi, no i to też jest kamyczek do ogródka. Myślę, że to już jest, jak to napisałem na mediach społecznościowych, wyższa szkoła jazdy, jeżeli Aryna Sabalenka przy zagraniach, które naprawdę nie wymagają tego, aby aż tak tutaj podkreślać to wszystko wokalnie. Przepisy tak naprawdę nie są w stanie w żaden sposób zakazać tego, co robi Aryna Sabalenka, natomiast moim zdaniem przedłużanie tych okrzyków i to, że kiedy już rywalka uderza swoją piłkę, a ten, ten okrzyk dopiero powiedzmy się kończy, no to jest coś, nad czym można się moim zdaniem zastanowić, bo dobrze wiem, że na przykład kiedy zawodnik uderzy rakietą, było kilka takich sytuacji, że na przykład e, przeciwnik ma piłkę bardzo, bardzo łatwą i nagle tenisista po drugiej stronie siatki uderza rakietą o, o kort. To jest w pewien sposób przeszkadzanie przeciwnikowi i wtedy oczywiście od razu jest punkt odbierany zawodnikowi. To tak samo moim zdaniem można absolutnie tego typu zachowanie Sabalenki, która przedłuża te swoje okrzyki aż do momentu, kiedy zagrywa rywalka swoje uderzenie, w ten sposób potraktować, więc no jestem ciekawy, czy tutaj ktoś się tym trochę szerzej zajmie, ponieważ moim zdaniem granice zostały przekroczone, jeżeli chodzi o, e, o tego typu okrzyki i ich długość. Także zobaczymy, jak ta sprawa się rozwinie, czy w ogóle będzie miała jakiekolwiek rozwinięcie. Natomiast tak jak mówię, ten mecz był bardzo ciekawy pod względem taktycznym, ale miał też dużo, dużo e, takich e, aspektów, które nie do końca mi się podobały. I wspomnę, że naprawdę wiele zachowań moim zdaniem nie pasowało do świątyni tenisa, jaką jest kort centralny Wimbledonu. Natomiast jeżeli chodzi o drugie spotkanie pań, to Amanda Anisimowa pokonała Anastazję Pawluczenkową, z którą prowadziła już pięć do trzech w drugim secie, natomiast Rosjanka potrafiła doprowadzić do tiebreaku, w którym to lepsza była Amerykanka jedenaście do dziewięciu, natomiast obudziła się bez wątpienia Pawluczenkowa pod koniec tego meczu. Warto podkreślić, że Anisimowa ma wciąż korzystny bilans spotkań z Aryną Sabalenką, natomiast no, bez wątpienia to doświadczenie, które mamy u obu pań, jeżeli chodzi o grę Na tym etapie turniejów wielkoszlemowych każe nam tutaj mimo wszystko upatrywać jako faworytkę Aryna Sabalenkę, która bez wątpienia jest tutaj do ugryzienia i jeżeli Anisimowa będzie konsekwentna w swoim działaniu, patrząc na to, że już czterokrotnie potrafiła wygrać z liderką światowego rankingu, to na pewno nie pozostaje tutaj bez szans w tym spotkaniu o finał. Natomiast jeżeli chodzi o panów, to oczywiście Carlos Alcaraz gra dalej, bardzo szybko rozprawił się z Cameronem Norrim, wygrywając trzy do zera w setach. Teraz ma dwa dni przerwy, ponieważ panowie, jeżeli chodzi o grę półfinałową, wracają do gry dopiero w piątek. Także powiedział, że będzie dużo golfa, trochę relaksu, także zobaczymy, jak Carlos Alcaraz będzie wyglądał w meczu o finał, w którym zmierzy się z Taylorem Fritzem, który pokonał pogromcę Kamila Majchrzaka, Karena Kaczanowa w czterech setach. Także po takim powolnym starcie, po dwóch pięciosetówkach Taylor Fritz odnalazł swój rytm i tak jak wspomniałem na początku, faworyci zaczęli rozdawać karty pod koniec tego turnieju. Patrząc na to, że był ogrom sensacji, ogrom niespodzianek na samym początku, no to mimo wszystko zawodnicy rozstawieni z numerem drugim i piątym grają o finał. U pań w tym pierwszym półfinale jedynka z trzynastką. Oczywiście zobaczymy, co przyniesie nam kolejny dzień, w którym to również są jakieś bez wątpienia tutaj miejsca na niespodzianki. Natomiast miejmy nadzieję, że niespodzianki nie będzie w meczu Igi Świątek z Ludmiłą Samsonową, z którą Iga gra już o czternastej na korcie numer jeden. Trochę dyskusji, czy na pewno Iga powinna grać na korcie numer jeden, że została źle potraktowana przez organizatorów. Mira Andrejewa kontra Belinda Bencic, to one rozegrają swój mecz na korcie centralnym. Dosyć trudny wybór, natomiast na pewno i Andrejewa, i Bencic to są bliżej znane tenisistki dzisiejszym kibicom niż na przykład Ludmiła Samsonowa. Myślę, że gdyby Iga grała z kimś dużo bardziej znanym swój mecz, to, to ona by zagrała na korcie centralnym i myślę, że tutaj bardziej rywalką się organizatorzy mimo wszystko kierowali, a nie samą Igą Świątek, także nie doszukiwałbym się tutaj za bardzo drugiego dna i próbą trochę umniejszenia naszej tenisistce. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne półfinały, to oczywiście Novak Djokovic zmierzy się z Flavio Cobolli, natomiast Ben Shelton zagra o półfinał z Jannikiem Sinnerem, który wczoraj przechodził rezonans łokcia, także nie wiemy do końca, jak wygląda jego sytuacja zdrowotna i czy Włoch będzie w stanie grać na sto procent swoich możliwości w tym meczu. Dobrze wiedzieliśmy, że z Dimitrowem ma swoje problemy, natomiast oczywiście tutaj wczoraj podsumowywaliśmy sobie to, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o Dimitrowa, który prawdopodobnie ma mięsień naderwany, jeżeli chodzi o tutaj struktury mięśnia piersiowego, także to nie wygląda aż tak fatalnie i są prognozy, że może on wrócić do gry na U S Open, natomiast raczej tutaj przegapi wszystkie turnieje zarówno w Toronto, jak i w Cincinnati.
E, Jeżeli chodzi o sprawy juniorskie, Alan Ważny wygrał swój kolejny mecz i jest w trzeciej rundzie, także dziś zagra o ćwierćfinał, również dalej gra w grze podwójnej, także mocno trzymamy kciuki za naszego tenisistę e, rodzynka, jeżeli chodzi o juniorów w drabince chłopców. Także kolejne emocje bez wątpienia dzisiaj na nas czekają. Najważniejsze tyczą się oczywiście meczu o godzinie czternastej, który e, będziemy obserwować razem z Wami. Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam Was do tego, aby dołączyć do naszej relacji. Widzimy się dziesięć minut przed startem spotkania, czyli trzynasta pięćdziesiąt na naszym kanale YouTube'owym i oczywiście nie mogę się doczekać, aby już e, z Wami oraz z Agatą tutaj oglądać i przeżywać emocje związane z meczem Igi Świątek z Ludmiłą Samsonową. Także widzimy się już niedługo. Życzę Wam dobrego dnia. Oczywiście zachęcam do subskrypcji naszego kanału, łapek w górę i dyskusji w komentarzach, co może sądzicie o tych wybrykach tenisistek na korcie centralnym w meczu Siegemund z Sabalenką. Do zobaczenia.